Czym jest ta enigmatyczna i tajemnicza IPDA ze stajni konceptów ICT? No przede wszystkim na początku wypadałoby rozwinąć sam skrót. Jest to albo Institutional, albo Interbank Price Delivery Algorithm, czyli generalnie koncept, który opiewa na tym, że jest algorytm, który dla dużych instytucji dostarcza cenę w określony sposób do określonego miejsca. Brzmi jak rzecz niemożliwa, ale prawda jest taka, że dokładnie to dzieje się każdego dnia. Czy za pośrednictwem jednego algorytmu, czy wielu, to już nie za bardzo ma znaczenie, bo znaczenie ma to, że dosłownie wszystkie duże instytucje finansowe korzystają z wysoko zaawansowanych algorytmów, tak zwanych high frequency algorithm, które z wysoką częstotliwością są w stanie bardzo szybko otwierać bardzo dużą liczbę zleceń. Tutaj wchodzi temat na przykład tak zwanych iceberg orders. Jeśli śledzimy order flow, to tam dosyć mocno takie zjawiska można zobaczyć. No ale dobra, skupiając się na samym koncepcie od ICT, no to żeby w ogóle wyznaczyć samą IPDA i po co ona będzie nam potrzebna, potrzebujemy znaleźć się tu i teraz na wykresie dziennym. I od tego momentu po prostu wyznaczamy ostatnich 20, 40 i 60 dni handlowych. W tym momencie w ramach tych konkretnych zakresów, jeśli na przykład jesteśmy day traderem, to w ramach ostatnich 20 dni będziemy po prostu szukać wszystkich point of interest, do których cena rzeczywiście może dojść, na przykład luk cenowych, order bloków, i wtedy mamy poniekąd dużo większe prawdopodobieństwo, że rzeczywiście cena może tam dojść przez to, że znajduje się to w którymś z tych zakresów i również dużo łatwiej jest nam określić bias, co zobaczycie już w następnym materiale.